Amazon w jeden dzień leci piętnaście procent w dół. Kupuję akcje Google'a, lecą dwanaście procent w dół.
Billboard.
Nasdaq poleciał już dwadzieścia trzy procent od szczytów. Co tu się kurwa dzieje? Zapraszam do podsumowania miesiąca. A więc na koniec marca miałem dwieście dwanaście tysięcy sto sześćdziesiąt złotych. Dopłaciłem w tym miesiącu sześć tysięcy siedemset trzydzieści dziewięć złotych pięćdziesiąt dwa grosze i zaraz wyjaśnię, dlaczego tak dziwna kwota. Nie jestem aż takim wariatem, żeby oszczędzać wszystko, co mogę, każdy ostatni grosz. I po tych wszystkich spadkach, mimo że dopłaciłem prawie siedem tysięcy złotych, to na szczęście utrzymałem się powyżej dwustu tysięcy, dwieście trzy tysiące pięćdziesiąt osiem złotych. I zobaczmy, jak to wyglądało w poszczególnych klasach aktywów. Obligacje to była jedyna część mojego portfela w tym miesiącu na zielono, osiemdziesiąt siedem złotych więcej. Metale szlachetne, czyli teraz tylko srebro w ramach E T C, trzysta złotych w dół i akcje. Tutaj właśnie wyjaśnienie. Dopłaciłem sześć tysięcy sto złotych i dodatkowo wrzuciłem w ramach akcji podatek, który musiałem zapłacić za poprzedni rok. On wyszedł właśnie sześćset trzydzieści dziewięć złotych. Także wrzucam to w koszty akcji, bo tak naprawdę akcje sprzedawałem, także tylko na akcjach miałem ten zysk i od tego musiałem zapłacić podatek za dwa tysiące dwudziesty pierwszy, także żeby też portfel oddawał wszystkie pieniądze, które płacam, no to też uwzględniam właśnie podatek. I mimo wszystko, mimo tego, że dopłaciłem sześć tysięcy, to na cały portfel jestem na minus, prawie minus sześć i pół tysiąca, czyli jak widać akcje spadły o dwanaście tysięcy, największy nominalny spadek w mojej historii. No i krypto również spadło o prawie dwa tysiące. No więc po tych wszystkich spadkach tak prezentuje się moje portfel, jeśli chodzi o podział na aktywa. Tu widzimy, nic się nie zmienia od poprzedniego miesiąca. siedemdziesiąt cztery prawie procent w akcjach, chcę mieć osiemdziesiąt pięć, także ewidentnie będę dopłacał w kolejnym miesiącu w akcje. I tak wygląda moja przygoda inwestowania od tutaj końca czerwca, kiedy zaczynałem to sobie spisywać. Miesiąc w miesiąc widzicie na pogrubione też tutaj koniec roku, żeby też tak ładniej to można było wyciągnąć. Jak widzicie, na koniec roku miałem sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Dopłaciłem w tym od początku roku dwadzieścia tysięcy, a jeśli chodzi o portfel, to wzrósł tylko dziesięć tysięcy właśnie przez te ostatnie spadki, które mieliśmy, ale nie sprzedaję, nie stosuję tutaj żadnego market timingu, będę płynął razem z rynkiem, ale mam nadzieję, że nie aż tak słabo jak w ostatnim miesiącu, bo mocno z tym benchmarkiem S and P pięćset przegrywam ostatnio, no ale co tu się dziwić, mając tyle procent Amazona w portfelu po wynikach, gdzie Amazon leci piętnaście procent w dół. Ciężko jest wygrać z benchmarkiem, no ale ja jestem tu na długo i mam nadzieję, że w ostatecznym rachunku za kilkanaście, kilkadziesiąt lat trzymanie takich pojedynczych akcji zostanie mi wynagrodzone. No i szybki przegląd, jak wygląda sytuacja w tej części akcyjnej, głównej części sto pięćdziesiąt tysięcy, w ramach tej części dziewięćdziesiąt pięć akcje indywidualne. Tym portfelem jakby najczęściej się dzielę, no bo tam jest coś ciekawego, cała reszta to są jakieś E T F-y, choć niekoniecznie, za chwilę wam pokażę właśnie co mam na I K E i I K Z E, bo pytaliście mnie o to. Tam są małe porcje akcji pojedynczych, to też wam pokażę. Ale podsumowując, takie chciałbym mieć wagi w portfelu, a mam aktualnie takie. Jak widzicie, w przyszłym miesiącu wygląda na to, że odłożę jeszcze trochę gotówki pod te spadki. Mam nadzieję, że jeszcze będą większe i będą fajne okazje, a z drugiej strony jeszcze pewnie dokupię sobie jakieś, e, jakiś mały pakiet akcji do portfela spółek pojedynczych. Jakie akcje będę kupował, to prawdopodobnie przegadamy sobie to na live'ie, bo planowałem zrobić kolejnego live'a piętnastego maja i w tygodniu kolejnym, po tym piętnastego maja prawdopodobnie będę dokonywał kolejnych zakupów. Pytaliście jeszcze, jak właśnie wygląda mój portfel na I K E i I K Z E. Na I K E docelowo chcę mieć tylko trzy E T F-y. E T F na Europę, E T F na Wielką Brytanię i E T F na Japonię. Tu widzicie, że mam na Europę cztery tysiące dwieście złotych prawie, Wielka Brytania sześć tysięcy sto czterdzieści pięć i Japonia cztery tysiące siedemset i chciałbym tutaj je równoważyć, żeby każdy miał mniej więcej taką samą wartość. Dodatkowo, jak widzicie, jeszcze mam kilka akcji polskich, czterdzieści pięć akcji P Z U za tysiąc trzysta złotych. Ja zaczynałem na rachunku I K E inwestować właśnie w polskie akcje początkowo, na zupełnym jakimś przypale, <laughs> można powiedzieć. Próbowałem coś kupować i to są jeszcze pozostałości. Nie wiem, czy będę sprzedawał takie P Z U, niech sobie tam od czasu do czasu mi tą dywidendę w ramach tego rachunku I K E wypłaci. To też nie jest wielka tutaj pozycja, tysiąc trzysta złotych. Podobnie mam z eleven bit. Tutaj bardziej wierzę w tą spółkę w długim terminie niż w P Z U. Tutaj bardziej bym chciał rozegrać to troszeczkę jakoś tam spekulacyjnie, czyli pod kolejną premierę Frostpunka. Mam nadzieję, że właśnie kurs wywinduje trochę w górę i wtedy już bym sprzedał tutaj z tego I K E, już rozporządził pomiędzy te E T F-y, o których mówiłem. Natomiast jeśli nie, nie, jakoś nie będzie wielkiego przeboju tutaj w, w ramach tego Frostpunka, no to po prostu będę też trzymał. Nie jest to też ogromna pozycja, a bardzo lubię tą spółkę. Natomiast w ramach I K Z E właśnie trzymam tylko Polskę. Tutaj chcę mieć tylko Polskę i oprócz E T F-u na M W I G czterdzieści, który docelowo ma być głównym tutaj walorem w ramach I K Z E, to mam właśnie jeszcze dwie spółki polskie i to są spółki gamingowe.
eleven bit, kolejne sześć akcji tutaj mam w ramach I K Z E i tutaj już nie mam zamiaru tak szybko sprzedawać spekulacyjnie, można powiedzieć, jak na I K E. Mam zamiar trzymać eleven bit i nie sprzedawać nigdy. Znacie moje podejście. Podobnie mam z C D Projektem. C D Projekt teraz mocno zdołowany, także możliwe, że jeśli będę dokupował, trochę pieniędzy będę wkładał w I K Z E, to właśnie też trochę tutaj uśrednię tą cenę C D Projektu. Kupowane po sto sześćdziesiąt siedem, aktualnie C D Projekt sto dwadzieścia kosztuje. Także tak to wygląda. Ogólnie jeśli będę dopłacał właśnie do I K Z E, to głównie w ten E T F, może jeszcze kupię na S W I G osiemdziesiąt, bo też już jest bety E T F i może właśnie będę uśredniał, jeśli będzie tutaj cena fajna dla tych spółek. Ogólnie obie spółki gamingowe, obie głównie zarabiają nie w złotówkach, ale w dolarze. No i taki stan mi bardzo odpowiada i mam nadzieję, że będą fajnie performowały jeszcze przez wiele lat. Na wykopie z kolei zostałem zapytany, czy pokazuję swój prawdziwy portfel w jakiejś aplikacji swojego maklera, czy tylko tabelki w Excelu. Także tutaj potwierdzam, że jest to prawdziwy portfel. Nie macie się co bać, że ściemniam tutaj na moim kanale już ponad pół roku. Nie dałbym rady wymyślać sobie tych wszystkich cyferek cały czas. Także macie tutaj dowód, to są prawdziwe akcje moje, możecie sobie tutaj przeliczyć. Oczywiście ja to przeliczam do złotówek i tak dalej, żeby też było prezentacja na tym YouTubie była dla was ciekawsza. Tu na przykład degiro przelicza jakieś niedoszłe zyski na euro, ale to nie ma za bardzo dla mnie znaczenia, no bo ja nie żyję w ramach euro, także to mnie też tak nie bardzo interesuje. Ja to wolę sobie przeliczać do złotówek na koniec. No ale jak widzicie, to są te wszystkie moje pojedyncze spółki. Tu w ramach degiro też mam właśnie tą część obligacji amerykańskich. I teraz taka ciekawostka dla wszystkich, którzy mają degiro. Ten E T F jest darmowy. Kupując taki E T F nie płacimy w ogóle prowizji. Natomiast ten już nie jest darmowy i to był mój błąd, ja nawet się nie zorientowałem. Myślałem, że jeśli to jest ten sam E T F, no to wszędzie jest darmowy. Niestety on jest darmowy tylko w, na giełdzie w Amsterdamie. Już na giełdzie we Frankfurcie nie jest. Także właśnie się zdziwiłem, zobaczyłem, że została pobrana prowizja i to kilka razy kupiłem, ja nawet tego nie widziałem specjalnie i się okazało właśnie, że ze złej giełdy kupuję. Także uczcie się na moich błędach, sprawdzajcie jeszcze, który dokładnie E T F jest darmowy, to znaczy na jakiej giełdzie, bo jak widzicie, mimo że to jest ten sam E T F, to na jednym płacimy prowizję, na drugim nie. I jak widzicie, w maju ta dywidenda będzie całkiem niezła, głównie tutaj od British American Tobacco i od AbbVie. Także to też zasili tą część gotówkową, którą albo wydam na akcję, albo nie, zobaczymy. Z kronikarskiego obowiązku tylko nadmienię, że dostałem całe dziesięć dolarów w dywidendach w poprzednim miesiącu. Moja restrukturyzacja portfela, odchodząc od akcji typowo dywidendowych na akcje wzrostowe, no powoduje, że już tutaj ta linia trendu niestety idzie w dół. Tu widzicie, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pierwszy raz miałem sytuację, że dostałem mniej w dywidendach niż w poprzednim kwartale. No i z przytupem zaczynam ten kwartał dziesięć dolarów, także wolność finansowa tuż tuż z dywidend. Ok, Co kupiłem w tym miesiącu? Dwie pozycje. Dalej dokupowałem iShares Core na Emerging Markets, rynki wschodzące, E T F o symbolu E M I M, dziesięć jednostek po dwadzieścia osiem i pół euro. I to, co dzieliłem się w ostatnim filmie, czyli Google. Żeby kupić Google'a, niestety musiałem się pozbyć dwóch akcji z mojego portfela. Kimberly Clark, sześć akcji, całe, obie pozycje całościowo sprzedałem. Sprzedałem właśnie dywidendowego króla, Kimberly Clark za sto dwadzieścia sześć dolarów. Cena zakupu to było sto trzydzieści dwa, także ogólnie tutaj widzicie stratę cztery i pół procent na Kimberly Clark. Tak naprawdę kupowałem ją po tańszym dolarze i tam jakieś dywidendy też wpadły, także pewnie troszeczkę zarobiłem na tej całej inwestycji, ale to jest marginalna rzecz. Kimberly Clark kupowałem pod stabilny rozwój, stabilną dywidendę rosnącą i do, dość niezłą, ale w ramach tej mojej zmiany trochę podejścia poczułem, że no tą spółką nie wygram raczej z głównym indeksem i za piętnaście lat, mimo że pewnie otrzymam sporo dywidend przez te piętnaście lat, no nie mam szans na dużo lepsze zwroty niż indeks, także podziękowałem tym akcjom. Nie mówię, że są złe, jeśli ktoś ma akcje tej spółki, to, to naprawdę jest bezpieczna opcja. Też ja sprzedałem za sto dwadzieścia sześć, a chyba teraz jest już troszkę więcej. Drugą spółką L trzy Harris Technologies, to była spółka zbrojeniowa. Tutaj już, już udało się większy zysk osiągnąć, no ale tak naprawdę to był fart, można powiedzieć. Ta inwestycja dla mnie na ten moment to był błąd. Nie kupowałem spółki, jak to w wielu naukach najlepszych inwestorów mówi się, żeby kupować biznesy, kupować dobre spółki, a nie jakieś symbole, akcje i tak dalej. Tu właśnie ja tak miałem, popatrzyłem na jakieś ogólne wykresy, wskaźniki, ale no muszę przyznać, że ja się nie znałem za bardzo na tym biznesie, też nie bardzo się znam na tym, na tym sektorze zbrojeniowym, kto kiedy co wygra. Nie czuję po prostu tego sektora, także postanowiłem skeszować się z tą pozycją właśnie, żeby kupić Google'a czy Alphabet, także jestem z tego w sumie zadowolony. Kilka przemyśleń, jakie pojawiły mi się w poprzednim miesiącu. Po pierwsze, to całe moje podejście długoterminowe, podejście na kilkanaście, kilkadziesiąt lat, najchętniej kupować akcje i ich nigdy nie sprzedawać. Zauważyłem, że jak następują takie spadki coraz mocniejsze, inwestorzy uciekają z danej spółki, którą my, my lubimy. Teraz właśnie mieliśmy taki przykład z Amazonem, kiedy ludziom nie spodobały się wyniki, nie spodobały się prognozy na kolejny kwartał i już wszyscy uciekają. Znaczy nie chcą teraz, bardzo prawdopodobne, że przez trzy miesiące nic się specjalnie z ceną akcji Amazona nie zmieni, bo nie będzie jakby takiego zapalnika, który miałby spowodować, że akcje pójdą w górę i ludzie już uciekają z Amazona, stwierdzają, że poszukają lepszej opcji na właśnie te najbliższe kilka miesięcy, zwłaszcza jeszcze w takim nastroju, jaki mamy teraz na rynkach, że no ciężko jest, żeby akcje szły w górę mimo świetnych wyników. Mieliśmy na przykład okazję zobaczyć Apple'a, który miał wyniki kwartalne, no można powiedzieć rewelacyjne, Przychody w górę, dochody, wszystko prawie w górę, a mimo wszystko no ciężko tutaj pociągnąć Apple'a też w górę, także przy takim sentymencie, gdzie cokolwiek niemal powoduje ucieczkę inwestorów z danych akcji, zauważyłem, że no musimy tutaj często sobie powtarzać, dlaczego my zainwestowaliśmy w dane akcje. Jeśli ja inwestuję w Amazona na kolejne kilkanaście, kilkadziesiąt lat, to nie powinienem się aż tak przejmować takimi wynikami kwartalnymi. Oczywiście mogłyby być lepsze. Amazon w ogóle zanotował pierwszą stratę od kilku lat. Przepływy pieniężne też poniżej zera, ale no, tak jak opowiadałem w odcinku o Amazonie, troszeczkę wiemy, z czym to się wiąże, to znaczy Amazon moim zdaniem nie musi tyle inwestować, Amazon po prostu chce tak bardzo inwestować, co no wielu akcjonariuszom się nie podoba. Z tym trzeba żyć, no i też trzeba się liczyć właśnie z takimi spadkami, jak mieliśmy. Natomiast podsumowując, jeśli zakładamy jakąś strategię i zakładamy właśnie maksymalne obsunięcie naszego portfela, jakie jesteśmy w stanie wytrzymać, no to już mamy tutaj pierwsze testy, czy ja tutaj chętnie będę wytrzymywał takie spadki. Na razie sobie daję radę, można powiedzieć psychicznie, ale no nie jest to takie proste, widząc, że no ogólny rynek też traci, ale nie tak mocno jak mój portfel. Także jeśli macie podobnie, że wasze portfele dużo bardziej tąpnęły w ostatnim czasie, to wiedzcie, że to nie jest właśnie taki przełącznik, że o, ja inwestuję długoterminowo i cała reszta przychodzi nam bez trudu. Jednak takie podejście wymaga ciągłej pracy i dyscypliny. Kolejna rozkmina z kwietnia to tym bardziej pozytywna, to znaczy inwestując i poznając te biznesy coraz bardziej, jestem mega zadowolony, jak rozwija się moja wiedza na temat świata, biznesu, przyszłości. Teraz największy kłopot, jaki mam w ramach właśnie inwestowania, to wywnioskowanie jakichś swoich prognoz dotyczących trendów na przyszłe lata i tego właśnie, jaki biznes może wygrać w długim terminie. Na pewno jest to bardzo ciężkie, ale też bardzo ekscytujące poznawać i próbować znajdywać jakikolwiek sens w różnych artykułach, wykresach i tak dalej. Także bardzo jestem z tego zadowolony. Czuję, że gdybym nie inwestował, to po prostu przeżyłbym to swoje życie jakoś tak na ślepo. Świat byłby bardziej dla mnie zamglony. Teraz już dużo więcej wiem, ale też wiem, że coraz mniej wiem. Czyli sam zdaję sobie sprawę, jak ciężko jest prognozować w długim terminie, a nawet w krótkim, tym bardziej może nawet w krótkim, co się wydarzy ze spółką, pojedynczą spółką, jakimś mikroelementem na całym świecie finansowym, a co dopiero jest prognozować makro trendy. Można oczywiście posłuchać jakiegoś guru, który pokaże nam jedną rzecz na wykresie i już myślimy, że wiemy, co się dzieje, ale no tych sznurków tam jest tak dużo, że wydaje mi się, to, że to jest mega trudne wiedzieć, jak będzie wyglądał rynek za kilka tygodni, kilka miesięcy, kilka lat, bo nigdy nie wiemy, który sznurek za co pociągnie po drugiej stronie. I tak na przykład nie wiem, czy Putin się spodziewał takiej reakcji, jaką mamy teraz na całym świecie i czy ktokolwiek mógłby się spodziewać tego, co właśnie Putin zrobił i jaka będzie reakcja i jak to będzie wyglądać, jak Ukraina będzie się bronić. No, Ja się już chyba wyleczyłem z różnego rodzaju proroków i staram się właśnie skupiać na pojedynczym biznesie, bo wtedy mamy dużą większą szansę właśnie zbadać i przewidzieć, co tam się będzie działo w przyszłości. Poznając też zarząd, ludzi, którzy zarządzają tym biznesem, też mamy jakąś, ja przynajmniej mam większe zaufanie co do danego biznesu. Jeszcze takie przemyślenia na temat kilku konkretnych spółek. Tutaj chciałem wziąć na róż Netflixa i Alibabę i co one mają wspólnego ze sobą. Tutaj, jak widzicie, przez ostatni rok obie spółki dołują dość znacznie, minus sześćdziesiąt procent około, sześćdziesiąt dwa Netflix, pięćdziesiąt osiem Alibaba. I co one mają wspólnego, to fakt, że w obie inwestowali bardzo znani inwestorzy, guru inwestycyjni. W Alibabę oczywiście Charlie Munger i Mohnish Pabrai. I Mohnish Pabrai na koniec poprzedniego roku sprzedał akcje Alibaby, żeby odkupić Tencent, tym samym jakby optymalizując podatki i okej. Jeszcze dziwniej na ten moment yy, wydaje się zachował Charlie Munger, dokupując cały czas Alibabę po spadkach, aż tu nagle sprzedał połowę swojej pozycji na Alibabie niedawno. Też jeszcze nie wiadomo, jakie były przyczyny, przynajmniej ja na razie nie znalazłem, jakie były przyczyny. Możliwe, że po prostu przeniósł akcje z tego A D R-u na New York Stock Exchange do giełdy w Hongkongu na przykład i może tak naprawdę nie sprzedał, no ale jakoś tam sobie poprzenosił. Ale no bardzo ciekawa sytuacja. Kupował, kupował, nie zrobił sobie jakiejś optymalizacji podatkowej przed końcem poprzedniego roku, a dopiero teraz tutaj coś robi. Także bardzo ciekawe, dlaczego on po takich spadkach nie wytrzymał, Charlie Munger, i pozbył się połowy pozycji. Ale też mieliśmy podobną akcję z Netflixem. Jak widzicie, Netflix szarżował jeszcze do listopada poprzedniego roku. Tutaj osiągnął prawie siedemset dolarów za akcję. Widzimy, że dzisiaj Netflix kosztuje sto dziewięćdziesiąt dolarów i po tych pierwszych spadkach kolejny znany inwestor, Bill Ackman, kupował Netflixa i to chyba właśnie gdzieś było w tym okresie, gdzie jak rynek dowiedział się, że Bill Ackman kupił akcję Netflixa, to poszły chwilowo do góry, ale też widzieliśmy dalej taki trend spadkowy. No i ostatnio mieliśmy kolejne wyniki, fatalne moim zdaniem, to znaczy pierwszy raz mieliśmy sytuację, że Netflix miał mniej subskrybentów niż w poprzednim kwartale. Akcje tąpnęły kolejny raz w dół i tutaj Bill Ackman sprzedał całą tą pozycję po tych właśnie wynikach, inkasując bodajże czterysta miliardów straty dla swojego funduszu. <laughs> Także zobaczcie, że nawet najlepsi inwestorzy potrafią albo przyznać się do błędu, albo po prostu potrafią sprzedać na dużym spadku. Mimo wszystko osiągają bardzo dobre wyniki inwestycyjne. Jeśli chodzi o mnie, to Alibaby nie sprzedaję. Ja chcę jeszcze trzymać Alibabę przez lata. To jest taki, można powiedzieć, zakład, czy moja próba uczestniczenia trochę bardziej w rynku chińskim i wybór giganta, jednego z liderów tego rynku chińskiego jako Alibabę. Na razie oczywiście mamy fatalny sentyment, także Akcje Alibaby są dużo, dużo taniej niż ja je kupowałem, ale kto wie, jak się sentyment odwróci. Może być tak, że dosyć szybko Alibaba odbije do poziomów, po których ja kupowałem te akcje, czyli około stu osiemdziesięciu dolarów. Zobaczymy. Jeśli chodzi o Netflixa, to no, chciałem tutaj trochę wykorzystać ten spadek, natomiast no, ja nie mam pewności, że Netflix jeszcze przez wiele lat będzie potrafił rosnąć fajnie. Dużo się mówi, że zmienią trochę model biznesowy i udostępnią Netflixa w jakiejś tam tańszej albo nawet darmowej wersji, prawdopodobnie tańszej wersji, ale z reklamami. No może to pomóc, może, ale sam, sam nie wiem. Nie wiem, czy ja bym chciał korzystać właśnie z Netflixa z reklamami, <laughs> raczej nie, ale mam na radarze, walczę z tym, czy, czy jest to szansa inwestycyjna, czy nie. Na ten moment wydaje mi się, że nie, aczkolwiek oczywiście mogę się mylić. Podsumowując, jesteśmy w naprawdę ciekawym momencie na rynku. Spadki mamy ogromne. Zobaczcie, że na samym Nasdaqu mamy już spadek od szczytów tutaj dwadzieścia trzy procent, także już można powiedzieć, że wchodzimy w rynek niedźwiedzia na Nasdaq, na Nasdaqu. Ogólnie taki spadek mieliśmy tylko tutaj w ostatnich latach w ramach dołka covidowego i dopiero tutaj w dwa tysiące ósmym. Także takie spadki nie zdarzają się tak często i po historii widzimy, że takie spadki warto wykorzystywać, ale jest to trochę podejście kontrariańskie do reszty inwestorów. Większość woli w takich momentach czekać, czekać i się pewnie nie doczekać, bo w końcu rynki odbiją. Także ja pozostaję wierny swojej strategii do kupowania co miesiąc. Posiadam te dziesięć procent gotówki w razie jakby były grubsze spadki. Jeszcze one nie nastąpiły. Jeśli S and P zejdzie poniżej trzy tysiące osiemset, to wtedy bardzo możliwe, że będę dokładał właśnie, będę szedł po tą amunicję dodatkową w postaci tej oszczędności i będę atakował jak zwykle najlepsze akcje na świecie. Także dzięki, niech procent składany będzie z wami. Trzymajcie się.